We wtorek prezydent USA Donald Trump oznajmił, że Stany Zjednoczone sprawują pełną kontrolę nad irańskim niebem. Dodał również, iż znane jest miejsce pobytu najwyższego przywódcy Iranu, Alego Chameneiego, lecz na razie nie zamierza się go eliminować. Obecnie całkowicie panujemy w przestrzeni powietrznej Iranu, napisał Trump w serwisie Truth Social, nie precyzując, kogo obejmuje użyta przez niego liczba mnoga. Były prezydent ostro skrytykował również irańskie zdolności obronne, twierdząc, że choć Teheran dysponuje dobrym sprzętem obserwacyjnym i innymi systemami zabezpieczeń, nie można ich porównać z tym, co produkuje i projektuje Ameryka. Nikt nie wykonuje tego lepiej niż nasze stare dobre USA, podkreślił. W kolejnym wpisie Trump odniósł się do Chameneiego. Doskonale wiemy, gdzie ukrywa się tak zwany najwyższy przywódca. To łatwy cel, ale jest tam bezpieczny. Nie planujemy jego likwidacji, przynajmniej na razie. Prezydent zaznaczył jednak, że Stany Zjednoczone nie będą tolerować ataków rakietowych ani na ludność cywilną, ani na amerykańskich żołnierzy. Nasza cierpliwość się kończy. Dziękuję za uwagę, zakończył. Następnie opublikował lakoniczny wpis. Bezwarunkowa kapitulacja. Media donosiły ostatnio, iż Trump odrzucił izraelski plan zabicia Chameneiego, obawiając się eskalacji konfliktu. Premier Izraela Benjamin Netanjahu stwierdził w poniedziałkowym wywiadzie dla ABC News, że to nie zaostrzyłoby konfliktu, lecz go zakończyło.